Dobry kochani, z tej strony Dzielas Podróże Małe i Duże. Dzisiaj znajdujemy się w miejscu nietypowym, na wzgórzu za Malechowem znajduje się miejsce nietuzinkowe. Jest to Fort, Fort Marian, w którym zgromadzono naprawdę bardzo wiele ciekawych eksponatów wojskowych i nie tylko. Jestem właśnie w towarzystwie tutaj właściciela, pana Mariana, który opowie nam troszkę o tym miejscu i zachęci nas do wizyty tutaj. Dzień dobry, panie Marianie, witam serdecznie.
Witam serdecznie. No, miejsce jest na tyle urokliwe, że można powiedzieć tak z wszystkiego przypadku tutaj trafiłem, bo yy, kolega, który mieszka w Niemczech, chciał zainwestować yy, trochę kasy i mówi, kup mi jakąś ziemię, tam kurczę, obojętnie gdzie i tam. No i się okazało, że tutaj była a, działka trzyhektarowa na sprzedaż. Ja tego nie widziałem, poszedłem na przetarg, kupiłem. Yy, nie było za wielu konkurentów, więc udało mi się to kupić. I jak przyjechałem na to miejsce, to ten widok mnie tak zszokował, bo to nad morzem, jestem kilkadziesiąt metrów nad poziomem morza, czyli tak najwyższe miejsce jest około sześćdziesiąt metrów nad poziomem morza i mamy tutaj Dolinę Grabową, gdzie jest taki pa- park krajobrazowy. Z tej górki widać na odległość kilku kilometrów dobrą pogodę, tak jak można powiedzieć dzisiaj. No i raz, reasumując, można powiedzieć tą, tą wypowiedź, to yy, powiedziałem koledze, słuchaj, kupię ci coś innego, a to ja muszę mieć, nie?
No, wzgórze jest naprawdę piękne. Mhm.
Mówi, dobra, mi to tam obojętnie. No i, i tak, tak mi, i można powiedzieć, to odsprzedał i postanowiłem tutaj zbudować firmę, którą, yy, bo byłem kiedyś marynarzem, zgromadziłem jakąś sumę pieniędzy i w osiemdziesiątym dziewiątym roku postanowiłem założyć firmę z przyjacielem z Pruszkowa, z tego lepszego Pruszkowa.
Mhm.
No i y, on był oficerem na, na pokładzie, ja byłem w maszynie i tak y, chcieliśmy skończyć z pływaniem i założyłem firmę, która importowała z Holandii środki czystości przemysłowe.
Mhm.
No i nieźle nam przez dwadzieścia lat funkcjonowało. No ale przy okazji tej firmy cały czas byłem związany z moją pasją, czyli y, zbieraniem pojazdów historycznych. Bo zacząłem od motocykli, miałem ich na początku tam dwa, trzy, później pięćdziesiąt, później zamieniałem je na jeepy, na, na czołgi, na inne rzeczy. No i to miejsce właśnie nadawało się do tego bardzo szczególnie, bo raz, że duży obszar, byłem poza wioską jakieś dwa kilometry, także nikomu nie przeszkadzałem.
Swoim hałasem, jeżdżeniem czołgami.
No właśnie, bo tutaj też można się przejechać niektórymi pojazdami, prawda?
Tak, tam można powiedzieć wszystkimi motocyklami, jeepami, ciężarówkami. To mamy taki przekrój ciężarówek na przykład, no po w ogóle pojazdów od y, przedwojny, wojny i powojenne, czyli tam od lat trzydziestych do, do osiemdziesiątych nawet. Nawet
A ile, ile pan ma eksponatów tutaj w ogóle?
no już przestałem liczyć.
Tak?
No to już nie tak y, z przekory mówię, ale y, naprawdę nie wiem, no kilkadziesiąt ciężarówek jakieś.
A co jest najcie-, najcenniejszą rzeczą tutaj według pana?
Dla mnie, dla mnie może jak ktoś przyjdzie, to mówi, o najcenniejszy czołg, bo tam najbar- najbardziej wartościowy.
No właśnie, bo to T pięćdziesiąt pięć, tak?
No jest on cenny, tam T trzydzieści cztery jest. Oczywiście, dla mnie są ważniejsze rzeczy związane z historią poszukania tego, zdobycia i
Mhm. No każdy pojazd na pewno ma swoją historię, tak jak pan to mówi, nie?
na pewno i ma, bo trwało to kilka nieraz lat zabiegów, żeby coś kupić od kogoś. Teraz może jest łatwiej, ale kiedyś jak ktoś coś miał, no to tak nie, niechętnie sprzedawał.
Mhm.
Więc
W stodołach na wsi na pewno niejednokrotnie coś się znalazło, nie?
tak, no ja, ja właśnie od tego tak zacząłem, jak zacząłem szukać części do swojego motocykla, więc y, przy okazji był jakiś inny motocykl, później kurczę, jakieś części były i to tak rosło.
Mhm. Mhm.
No. Można powiedzieć, że y, ta moja pasja się rozwijała przez lata. pięćdziesiąt lat już w zasadzie zbieram te wszystkie pojazdy.
Mhm.
No, zgromadziłem to na tym terenie i cieszę się, że mogę pokazać to innym i, i w jakimś stopniu myślę, że oni też się cieszą, że coś takiego mogą zobaczyć, bo
No my się bardzo cieszymy, bo to jest miejsce takie, no tak jak powiedziałem na początku, nietuzinkowe. Ciężko jest, żeby właśnie pasjonat taki jak pan w jednym miejscu zgromadził aż tyle tego y, wszystkiego i, i, i przez chwilę możemy się cofnąć w czasie i naprawdę zobaczyć, jak te pojazdy wyglądały. I, i to jest naprawdę y, no, bardzo cenna lekcja chociażby dla mojej córki ośmioletniej, która, która w tym momencie może też sobie zobaczyć, jak to wszystko wyglądało, więc ja zachęcam jak najbardziej, bo, bo jak kiedyś to w Teleexpressie mówili, pan jest takim pozytywnie zakręconym pasjonatem właśnie, więc szacunek za to, że to jest właśnie tak, tak dużo tego, bo niektóre nawet muzea chyba, nie wiem, czy to w Kołobrzegu ma tyle sprzętu, co, co pan tutaj zgromadził.
no tak. Znaczy może mają niektóre sprzęty bardziej wartościowe, może bardziej dbają o to, mają więcej funduszy na to. Ja to tak bardziej się skupiałem nad rzeczami, które e, mogłem kupić i wyeksponować je i nie mam na tyle funduszy, żeby wszystko tak odrestaurować, jak być powinno, ale myślę, że z czasem to się jakoś tam zmieni.
Mhm.
No, ja chciałem dodać, że oprócz tych wszystkich pojazdów to mam bardzo wyjątkowe rzeczy, yy, bo tutaj Malechowo leży Niedaleko Darłówka, największego no, niemieckiego poligonu z czasów drugiej wojny światowej.
Mhm.
I to był tak ważny poligon, że Hitler z Mussolinim tutaj przyjeżdżali na testowanie największego działa kolejowego Dora. No i mam z tego poligonu parę tam elementów, między innymi kawałek płotu, za którym była ta Dora schowana, mam bunkier do testowania amunicji, gdzie tak, to no czterdzieści procent gdzieś tutaj jest y, y, tylko reszta tego, tego bunkra, bo y, po wojnie cięli go na złom.
Mhm. No właśnie ten bunkier pan mówił, osiemdziesiąt ton to naprawdę... Mhm.
W najgrubszym miejscu ma sześćdziesiąt centymetrów grubości ściana stalowa i on był osadzony w stopie betonowej i stał na wydmie.
Mhm.
Także strzelali z lądu do niego, z dział, z czołgów, pociski jak nie trafiały, to leciały w morze.
Mhm.
No to jest jedyny bunkier na świecie taki, bo to tylko tutaj był ten poligon, to największe działo kolejowe stało.
Mhm.
No i mam, można powiedzieć, że do niedawna był jedyny w Polsce, jeden z nielicznych na świecie, bunkier w kształcie kuli, kugelbunker tak zwany, który był wkopywany w ziemię i ścianka jego miała tylko cztery centymetry grubości.
Mhm. Mhm.
Wystawał dwadzieścia centymetrów około nad ziemią, podłoga była z desek zrobiona i tam żołnierze sobie stali i obserwowali, powiedzmy, tam linię frontu, czy tam jakieś miejsca, które musieli bronić, ale jak na przykład front się zbliżał, to mogli go szybko wykopać i przenieść w inne miejsce.
Mhm.
Był właśnie dlatego tak y, y, dobry, że y, nie ważył dużo, a wytrzymywał zrzut bomby pięćset kilo, bo mam, y, mam y, literaturę niemiecką, w której jest pokazane, jak w Darłówku zrzucili bombę koło niego, nie na niego, bo wiadomo, jakby na niego zrzucili, no to by rozwaliło, ale koło niego zrzucili bombę pięćset kilo, lej powstał na osiem metrów, odsłoniło cały bunkier, ale nie uszkodziło go w ogóle, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Także jest to bardzo wyjątkowa rzecz, jedna z nielicznych, można powiedzieć, na świecie. No i nie wiem, jak czy tam widziałeś, mam jeszcze amerykańską cysternę.
No wiem, właśnie widziałem.
Ta wielka cysterna, która była produkowana jako prototyp do wojny koreańskiej i miała już wtedy niekonwencjonalne rozwiązania z tego względu, że główny silnik napędzał prądnicę, która napędzała przednie koła, bo były napędzane elektrycznie przednie koła, a w tylnych kołach są silniki firmy Porsche włożone w te felgi i one napędzały tylne koła.
Mhm. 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 Mhm.
Ta cysterna przewoziła dwadzieścia tysięcy litrów paliwa. No może dzisiaj to nie robi wrażenia, ale w latach pięćdziesiątych to było bardzo dużo.
Na tamte czasy na, na pewno.
Ale dodam na koniec, że ta cysterna płynęła jeszcze po wodzie.
Mhm. Tak?
Także yy, miała tam takie zbiorniki wypełnione takim gęstym styropianem i mam filmik na YouTubie, jak ta cysterna płynęła.
A najlepsze w tym...
No ja właśnie widziałem, że ona mogła ten, na liczniku ma sto mil na godzinę, więc to jest też prędkość zawrotna jak na tamte czasy.
Znaczy może tam do tej, do tej, tych stu mil nie dochodziło, ale yy, myślę, że sto na godzinę sobie tam jechała spokojnie.
Mhm.
Yy, najciekawsze może w tym wszystkim jeszcze jest to, że to jest jedyny prototyp na świecie, bo to jest prototyp, który został wyprodukowany, nie wszedł do produkcji i Amerykanie nie wiedzą o jego istnieniu.
Mhm.
Także yy, może nie wiedzą dlatego, bo kupił to w latach siedemdziesiątych właściciel dużej kopalni, żwirowni.
Mhm.
I przez przypadek zostało to zasypane. Nie było jej praktycznie widać i ona trzydzieści ponad lat była pod tym piachem. Mój kolega likwidował tą firmę, bo już właściciel nie żył.
Mhm.
Chciałem się interesować, co to za pojazd i się okazało, że to jest jedyny pojazd na świecie, jedyny prototyp. Także to ma niebywałą wartość raz, że i rozwiązań technicznych, ale i historyczną.
Mhm.
Także y, bardzo się cieszę z tego pojazdu, tak jak to się pytałeś, co jest najbardziej wartościowe.